I witam Państwa bardzo serdecznie w najnowszym odcinku Zagrajmy w FarCry. O, to co być może słyszeliście, a być może nie, to był mój termometr, który trzymam właśnie pod paszką. To jest niesamowite. Dzisiaj idę do pana doktora, bo od poprzedniego wtorku nie przechodzi mi to prawie w ogóle. Eee, wspaniała choroba, naprawdę cudowna. Już dawno tak nie odpocząłem. <laughs> Dobrze, nieważne, nie będę narzekał. Jedziemy dalej. Pozdrawiam wszystkich moich wspaniałych widzów, którzy mają ten niesamowity dar mobilizowania mnie do robienia następnych odcinków. Serio, tak to jest. E, dobra. Tutaj nie będzie łatwo. Powiem inaczej, będzie trudno. Co? A, tam są też goście. Tak jak już mówiłem, ja tu znam przyszłość. Tu będzie rzeźnia. I jeżeli zauważyliście, przestawiłem sobie broń na te granaty. Ponieważ z tymi gościami jest ich tutaj tak dużo i są tak opancerzeni. O kurde, ale strzeliłem. Źle strzeliłem. Ale, że tak powiem, wyrzut tych granatów jest na tyle skuteczny i tak zabójczy, że muszę zrobić przerwę. Kurde. O, strzelają do mnie z rakiet. Co za... Poczekajcie, przerwa. No to spróbujemy jeszcze raz. Pierwsza próba mi nie wyszła. Eee... Dobra, może na początek będziemy do nich strzelać normalnymi pociskami. Przecież tu kurde nikt mnie nie mógł widzieć. A, ty mi mogłeś. Widzicie? Opancerzeni są, że, że hej. O kurde.
Kurde, nie strzelaj z tego do mnie. Szmaciarzu. Nie, no kurde. Wiecie co, jak to przejdę, bo to jest taka rozruba, że, że ciężko w ogóle cokolwiek mówić. Jak to przejdę, to wam włączę? To chyba nie ma sensu. Dobra, i udało mi się. Udało się, cudownie. Dobra, przełączmy teraz, żeby się samemu rakietą nie wysadzić. Dobra, pozbierajmy te łupy, bo jak widzicie, troszkę mnie ściosali. <coughs> Przepraszam bardzo. Powiem wam, że to jest... Może spoiler będzie, jak ktoś nie chce słuchać, proszę na trzy albo nie, na pięć sekund wyłączyć dźwięk. Teraz. To jest ostatni e, epizod. Dobra, jak włączyliście dźwięk, to już, już powiedziałem. <laughs> e, apte, apteczka. Mogę? O kurde, film.
You all right?
Do I look all right?
I won't worry about it, my dear.
No też wyglądasz jak ser pleśniowy.
You won't live long enough to see what happens next.
O, żeż ty w merdę. No to macie. A, wyleciałem na granacie. Dobra. Tutaj trzeba ewidentnie chyba biegać. I może nie wysadzać wszystkiego w powietrze, chociaż wysadzanie w powietrze zawsze jest dobrym pomysłem. Ale obstrzał. Dobra, najpierw kilka granatów trzeba by puścić. Bo to... <laughs> Ale powiem wam, że to nie jest najtrudniejszy moment. Będzie gorszy. Przeładowanie. Dobra, i w kilka miejsc trzeba puścić. Kurde, przestrzeliłem. Stano... Owczo, owczo, owczo. Takie e o, e o, e, echo. Żeby było bardziej... Tak. Uhuhu. Trzeba tak zrobić, trzeba się trzymać planu. Najpierw wysadzamy w powietrze kilku typków.
Tamten mutant do mnie też strzela, niedobry. A może od razu w mutanta, kurde, <laughs> ładować, co? <clears throat> To będzie krótki odcinek, bo będzie trwał najwyżej piętnaście minut. Gdyż tak sobie obiecałem. Mam pomysł. O, szajse. Czy sam się granatkiem pykłem? Nie, to jest, to jest głupie. Ale przecież nie będę przechodził całej gry na pauzie, nie? Coś muszę wam pokazać, zwłaszcza w tej końcówce. No kurczę. No niestety mój skill jakoś przysiadł. Mm, dobra. E, tu przeładować. I pykamy kilka granatów. O. Ale to było szybkie. Nie no, to jest, jest ciężko, jest ciężko. Może będę wycinał te, te, te ładowanie się, to szkoda czasu chyba na to, co? Ojej, znowu, kurde. O kurde, le blaszka. Kurde, blanche. No, skosił mnie ten czubens. A już było, było już tak, tak całkiem ten. Uhuhu. Cholera, jeszcze sobie paluszki na złych klawiszach ustawiłem. Masz. Ty też masz. Dobra. Dobra, trzeba zaraz się zabrać do rzetelnej pracy. <laughs> Ale było rzetelnie. Kurde, spadł mutant i mi strzelił kulkę. Dobra, już jest akcja. Nie wiem, gdzie on jest. Gdzie jesteś? Czemu rzucasz we mnie granatami? Kurde, co za mierda. O, zrobiłeś się niewidzialny. Jak miło z twojej strony. <coughs> Już nie mogłem na ciebie patrzeć. Ha!
Where's the antidote?
Pokonałem go!
Who infected you?
We entered a toxic Area.
The mutagen can only be administered through subdermal injection. I wish I could take credit, but I had no time to prepare the serum.
<laughs>
Oh, you should turn out to be a beautiful specimen.
Tak, na pewno. Już jestem piękny.
Give it another hour. Much less fur.
Ona może trochę mniej piękna, ale co tam. O, i teraz zapatrzył się w, w dal.
The old man was always good for melodrama. Too bad he had no head for business.
Doyle, you wouldn't.
Of course I would. Working for the government taught me that where there's a weapon, there's money to be made.
Why didn't you just kill Krieger yourself?
The Trigens are fiercely loyal, and you just killed their father. I'd love to see how they take the news, but I've got a super mutagen to sell.
Doyle, unless you give us the antidote, you're not leaving this island alive. Now, I know you won't believe me until I've got a gun pointed at your head, but it's true.
Sorry, I'm gonna need it. Forgive me if I don't shake your hand.
Bierz ten ser pleśniowy i wychodź. Tak, uwierzcie mi, to nie jest najlepszy <laughs> sposób noszenia kobiety.
I'm coming for you, buddy.
<laughs> A, szybko się człowiek męczy, to zależy jeszcze od kobiety. E, dobra. No i teraz najgorsze, co jest przed nami. To było dosyć łatwe. Wiecie co, po prostu udało mi się dwoma celnymi strzałami z tego granatnika rozwalić czterech gości. Najpierw był granatnik, granat w lewo, dwóch poszło, granat w prawo poszło trzech, a później wszystkie granaty, te granat z tego granatnika centralnie w tego kolesia. Jak się skończyły, to zacząłem ładować z shotguna, co się okazało skuteczne. Nie wiem, szczerze mówiąc, nie, nie wiem, ile widzieliście. O, tu właśnie był jeden granat, drugi, dwa, cztery trupki. Nie wiem, ile widzieliście, powiem szczerze. Pamiętam, że tu się troszkę mięczyłem. <coughs> Dobra. Tu wspaniały, wspaniały magazyn wszystkiego. Niam, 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 niam. Jak widzicie, można się czegoś spodziewać. Jest jeden bezsens tutaj. Że tak na dobrą sprawę. Tu może się naładować, zaraz wam pokażę. Tu będzie save'ik.
Save game. I teraz tak. <clears throat> Otwieramy drzwi. Są jedne. Słychać Czesława. Więc sobie otworzymy, zobaczymy, co jest na zewnątrz. O, idzie Czesław. Dobrze, jednego Czesława mniej, ale i tak już ledwo żyje. Oprócz Czesławów są jeszcze karkołomne Zenony, które strzelają jak cholera. Yy, nie ma się gdzie schować, nie ma innej drogi, przynajmniej ja nie znalazłem. <clears throat> Moment. Wiecie co, jak wyłączam nagrywanie, to nawet szybciej się to ładuje. <clears throat> I powiem wam, jeszcze raz spróbujemy. Spróbujemy to. Chociaż nie ma sensu, bo ten Czesław on tu przyjdzie. Najwyżej Zenona ustrzelimy. <clears throat> Karkołomnego. Dobra, wstań, bo on, on tu i tak przyjdzie. Dobra. Jak widzicie, pełny shotgun to fajna rzecz. Kurde, no i nie wiadomo tak naprawdę skąd. Kurde, jeszcze jeden ten. O kurde, powiem szczerze, że jeszcze mi tak dobrze nie poszło. Idzie dwóch naraz chyba. I co najgorsze, nie mogę wrócić sobie tam do tego magazynu. No i właśnie. Było fajnie, ale niestety mi się nie udało. Eee, powiem szczerze, to jak to przeszedłem, wykorzystałem buga w tej grze. Zaraz wam pokażę jakiego. <clears throat> To było, to jest bardzo mozolne, nudne i nie będę wam tego, pokażę wam tylko sposób. Natomiast nie będę, nie będę, że tak powiem, o. Dopóki nie otworzycie tych drzwi, to te będą otwarte. O crap!
Się przysadziłem granatem. Czym się tu zmieniało, żeby nie rzucać granatami? No nieważne. Dobra. O, widzicie? Widzieliście to? To jest właśnie ten bug, który ja wykorzystałem. No. Tu od czasu do czasu pojawia się lufa, która go boli. I tak wytłukłem wszystkich Czesławów i dopiero poszedłem bić Zenonów. On tu łazi, tak od czasu do czasu mu ta lufa tu przejdzie, albo jak kawałek ręki przez te drzwi. To jest bardzo mozolne, bardzo długo mi z tym <laughs> zeszło, ale, ale sobie poradziłem. Dobra, wiem, że to wstyd i obciach. W ogóle się przyznawać, że w ten sposób przeszedłem Far Cry'a. Ale sami widzieliście, kurde, że to jest niesamowicie trudne, kurde. Ich jest tam za dużo. A jak zaczynają strzelać, to już w ogóle. Dobra, niech to spojrzę na zegarek. Wiecie co, ja muszę kończyć niestety, gdyż mam wizytę lekarską. Wiem, że to dziwne. Tak, w niedzielę, tak, na jakiś tam... Nie, wiecie co, bo kurde... No nie przechodzi mi to dziadostwo. Codziennie mam gorączkę i w ogóle inne. Wsp- O, o, oho. Dobra, chodź tu jeszcze. No. E. E. Tam jest ich już ze dwóch albo trzech. Wiecie co, koledzy, moglibyście zacząć do siebie strzelać. Ty, Czesław, wiesz co, ten drugi Czesław mówi, że ma większy biceps od ciebie, wiesz? Dzięki za informację. Jednego mamy z głowy. Jak wam się podoba mój sposób? Lamerski z deka, ale, ale skuteczny. No. No. A najgorsze jest to, że jak, jak się ustawią tak, że nic im nie wyłazi tędy. Chodź tu, chodź, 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 ja tu już będę. Ciężko oddychają chłopaki. <clears throat> Dobra, powiem wam, że to jest dość żałosne, co ja robię. Więc nie będę wam już tym, was, was już tym zanudzał. Szkoda, że to nie może zostać otwarte. Szkoda, że to nie może zostać otwarte. Bo gdyby mogło być, to ja bym tu sobie może nawet poradził.
Ciekawe, ilu ich tam jest. No jakbym otworzył, to już po mnie w zasadzie, bo zamykają się drzwi te, już się nie otwierają i zostaję, że tak powiem, sam na sam z tymi dziadostw, z tym dziadostwem. Hehehe. <laughs> Wystaw łapkę. Aż cholera. No dobra, na tym to polega. Jak ich powyzabijam, to, <coughs> to wam pokażę, co jest dalej. Cholerne dziady, cholerne. Dobra, trzymajcie się do następnego odcinka. Mam nadzieję, że nie jesteście zbyt zawiedzeni moją postawą. Dobra, trzymajcie się, cześć.